Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego nikt w szkole nie uczy o pieniądzach? Wypełniają cię wzorami i datami historycznymi, ale nie wyjaśniają, jak zacząć od zera lub sprawić, by twoje pieniądze pracowały dla ciebie. Jeśli chcesz dowiedzieć się tego, co wiedzą bogaci, zasubskrybuj kanał teraz. To tutaj zaczyna się twoja prawdziwa edukacja finansowa. Zaczynajmy. Dlaczego w szkole tego nie uczą? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w szkole nigdy nie nauczono cię, jak obchodzić się z pieniędzmi? Nigdy nie wyjaśnili ci, jak działają podatki, jak inwestować, jak wyjść z długów i na czym polega wolność finansowa. Zmusili cię do zapamiętywania wzorów fizycznych, z których nigdy więcej nie skorzystałeś, do zrozumienia pierwiastków kwadratowych, zanim zrozumiałeś, jak działa karta kredytowa. To nie jest przeoczenie, to jest celowe. Prawdą jest, że tradycyjny system edukacyjny nie został stworzony, aby kształtować ludzi niezależnych finansowo. Został stworzony, aby kształtować pracowników, posłusznych ludzi, którzy przestrzegają zasad, którzy akceptują hierarchię, którzy nie zadają zbyt wielu pytań. Szkoła, taka jaką ją znamy, narodziła się wraz z rewolucją przemysłową. W tamtym czasie potrzebni byli ludzie, którzy potrafili czytać, pisać, wykonywać podstawowe obliczenia matematyczne i wykonywać polecenia. W ten sposób szkolono dobrych pracowników fabrycznych i pracowników. I ten model nigdy nie został zaktualizowany, aby utworzyć wolnych ludzi, właściciele własnego czasu i własnych dochodów. Pomyśl o tym, przez ile lat szkoły miałeś choć jedną lekcję o inwestycjach, o tym, jak działa I N S S, o tym, jak założyć firmę. Ilu nauczycieli tłumaczyło ci, w jaki sposób system finansowy czerpie zyski z twojej ignorancji? W większości przypadków odpowiedź brzmi zero. Szkoła przygotowuje cię do uczestnictwa w cyklu. Nauka, znalezienie pracy, praca przez czterdzieści lat, przejście na emeryturę z tym, co możesz. Ale nikt nie mówi o przedsiębiorczości, o inwestowaniu, o generowaniu pasywnego dochodu. Nie dlatego, że te tematy nie są ważne, ale dlatego, że daliby ci autonomię. A ktoś z autonomią nie akceptuje żadnej pensji. Nie akceptuje żadnych warunków. Dla tych na górze korzystniejsze jest utrzymywanie ludzi w długach, zależności i niepewności, niż kształcenie całego pokolenia młodych ludzi w zakresie inteligencji finansowej. Bo kto rozumie pieniądze myśleć inaczej, podejmuj inne decyzje i nie zadowalaj się niczym gorszym. A najniebezpieczniejsze ze wszystkich, ci, którzy rozumieją pieniądze, naucz tego innych. A potem gra zaczyna się zmieniać. Oczywiście to nie jest wina nauczycieli. Większość po prostu próbuje przetrwać w zepsutym systemie. Ale musimy zrozumieć, że szkoła, taka jaka jest dzisiaj, samo szkolenie ludzi gotowych do realnego świata nie wystarczy. Jeśli chcesz osiągnąć niezależność finansową, musisz jej szukać poza szkołą. Będziesz musiał czytać, studiować, stosować, popełniać błędy i próbować ponownie.
Będziesz musiał sam się edukować, bo jeśli będziesz się trzymać oficjalnego programu nauczania, skończysz szkołę wiedząc, jak rozwiązać równanie, ale nie wiedząc, jak spłacić kartę kredytową. A co jest bardziej przydatne w realnym świecie? Pieniądze to język. Jeśli nie nauczysz się mówić tym językiem, będziesz manipulowany przez tych, którzy nim mówią. Będziesz pracować całe życie i nie będziesz rozumiał, dlaczego pod koniec miesiąca nigdy nic nie zostaje. A pierwszym krokiem do zmiany tego jest zrozum, że problem nie leży w tobie. To system, który cię nie przygotował. Ale teraz odpowiedzialność jest twoja, ponieważ teraz wiesz. Bogaci ludzie myślą inaczej teraz. Gdy już wiesz, że szkoła nie przygotowała cię do radzenia sobie z pieniędzmi, pojawia się pytanie, co wiedzą bogaci, a czego nie wie większość ludzi? Odpowiedź zaczyna się od czegoś prostego, ale potężnego – mentalność. Większości ludzi nauczono myśleć w następujący sposób. Jeśli chcę mieć więcej pieniędzy, muszę ciężej pracować. Innymi słowy, więcej godzin to więcej wysiłku, to więcej dochodów. Ale bogaci tak nie myślą. Nie wymieniają czasu na pieniądze. Wymieniają się pomysły na aktywa i pozwól, aby aktywa generowały dla nich pieniądze. Podczas gdy większość ludzi goni za pensją, bogaci budują źródła dochodu. Kiedy większość ludzi myśli o stabilności, mają na myśli także skalę. Podczas gdy większość ludzi pyta, ile zarabiam na godzinę, bogaci pytają, jak sprawić, żeby te pieniądze pracowały dla mnie dwadzieścia cztery godziny na dobę. To nie magia, to logika. Przeciętny pracownik jest uwięziony w cyklu praca, zarabianie, wydawanie, powtarzanie. Bogaci budują system, w którym pieniądze dotrą nawet jeśli przestaną pracować. To się nazywa dochód pasywny, a powstaje z aktywów, nieruchomości, akcji, spółek, produktów cyfrowych, patentów, kanałów YouTube, rzeczy, które generują wartość nawet bez fizycznej obecności właściciela. Szkoła tego nie uczy, ponieważ nauczanie tego byłoby pokazywaniem, że istnieje wyjście. Chcesz prostego przykładu? Większość ludzi, kiedy dostaje premię w pracy, myśli o zmianie telefonu komórkowego. Bogaty człowiek myśli, jak mogę to zainwestować, żeby uzyskać większy dochód w przyszłym miesiącu? To są te same pieniądze. Ale różnica jest taka w sposobie myślenia. Bogaci ludzie rozumieją, że pieniędzy nie powinno się gromadzić ani wydawać pod wpływem impulsu. Należy je wykorzystać. Wiedzą, że nie chodzi o zarabianie większych pieniędzy, ale o pomnóż to, co zarabiasz. Większość ludzi żyje w pośpiechu. Bogaci żyją w strategii i dlatego gra jest inna, ponieważ ci, którzy myślą inaczej, działają inaczej. A kto postępuje inaczej, zbiera różne rezultaty. Ale uważaj, myśl jak bogacz w Dubaju, nie chodzi o przepych, drogi samochód ani rezydencję. Chodzi o zrozumienie, że pieniądze są narzędziem. A jeśli nie nauczysz się, jak używać tego narzędzia, spędzisz całe życie korzystając z niego.
To jest punkt zwrotny, którego szkoła nigdy ci nie dała. Ważne nie jest to, ile zarabiasz dzisiaj. Chodzi o to, co zrobisz z tym, co masz. Prawdziwie bogaty jest ten, kto nauczył się zarabiać pieniądze pracuj dla niego, a nie odwrotnie. A wszystko zaczyna się od właściwego nastawienia. Z następnego tematu dowiesz się, jak to zastosować w praktyce. Czas to nie pieniądz. Czy słyszałeś kiedyś takie zdanie? Czas to pieniądz. Powtarza się to cały czas. W szkole, w pracy, w filmach. Stało się to niemal absolutną prawdą. Ale pozwól, że ci coś powiem. Ten pomysł jest pułapką. To zdanie ma sens tylko dla tych, którzy sprzedają swój czas. Dla tych, którzy wymieniają czas na pieniądze. Dla tych, którzy są uwięzieni w modelu, w którym jeśli nie pracujesz, nie dostajesz zapłaty. Ale bogaci nauczyli się grać w inną grę. Oni to zrozumieli, czas i pieniądze nie muszą być bezpośrednio ze sobą powiązane. Bo jeśli twoje pieniądze przychodzi tylko wtedy, gdy jesteś obecny, to jesteś ograniczony. Masz tylko dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby, a twoje zarobki utknęły w tym pułapie. Teraz pomyśl ze mną, a co jeśli mógłbyś zarabiać pieniądze nawet podczas snu, podczas podróży, dbając o swoje zdrowie lub zdrowie swojej rodziny? To nie sen. To coś, co wiele osób już robi i to się nazywa dochód pasywny. Problem polega na tym, że szkoła nigdy nie pokazała ci tej koncepcji. Nauczyła cię, jak pracować, jak trzymać się harmonogramu, jak rejestrować czas pracy, ale nie nauczyłeś się, jak stworzyć system, który działa, niezależnie od twojego stałego wysiłku. Dochód pasywny pochodzi z aktywów. Może to być kanał na YouTube generujący przychody, kurs online, zautomatyzowany sklep, inwestycja przynosząca dywidendy, wynajem nieruchomości. Ty wykonujesz pracę raz dobrze zrobione i nadal ci płaci. Oczywiście nie dzieje się to z dnia na dzień i nie dzieje się to bez wysiłku, ale jest to wysiłek, który buduje wolność, nie tylko przetrwanie. Podczas gdy większość tkwi w zarabianiu za godzinę, bogaci martwią się o zarabianie według systemu. Budują maszyny, które dla nich pracują. Ale to nie oznacza, że jutro musimy wszystko porzucić. Oznacza zmień swój sposób myślenia. Większość ludzi mówi, muszę znaleźć lepszą pracę. Bogaci myślą, muszę stworzyć strukturę, która będzie generować wartość, niezależnie od mojej obecności. W tym tkwi cały sekret. I jeśli teraz to rozumiesz, gratuluję. Jesteś już o dwa kroki przed większością. Ponieważ podczas gdy świat jest zmęczony, wyczerpany i żyje na autopilocie, ty możesz zacząć budować życie, w którym czas to jest twoje, a nie szefa, zegara czy rachunku. Czas jest najcenniejszą rzeczą, jaka istnieje, a jeśli będziesz nadal handlował nimi za pieniądze, za późno zdasz sobie sprawę, że straciłeś jedno i drugie. Ale jeśli nauczysz się używać pieniędzy jako narzędzia, czas znów będzie twój. To jest podstawa wolności finansowej. A w następnym temacie zobaczysz, jak przełożyć tę logikę na praktykę, zrozumieć, czym są aktywa i jak zacząć wykorzystywać je na swoją korzyść. Czym są aktywa? Teraz, gdy to rozumiesz, zamiana czasu na pieniądze to pułapka, nasuwa się pytanie: okej, ale jak mam zarabiać pieniądze, nie pracując cały czas?
Odpowiedź zawiera się w jednym słowie – aktywa. Jest to jedno z najważniejszych pojęć w świecie finansów. A prawda jest taka, że większość ludzi nigdy o tym nie słyszałem. Albo jeśli tak, to nie zrozumiałeś, co to naprawdę znaczy. Uprośćmy to. Aktywami jest wszystko, co przynosi ci pieniądze. Pasywa to wszystko, co zabiera pieniądze z twojej kieszeni. Punkt. Zapomnij o tej skomplikowanej definicji księgowej. Tutaj liczy się logika wygenerowany dochód. Aktywem może być nieruchomość wynajęta, akcje dywidendowe, kanał YouTube, który generuje zyski, książka elektroniczna lub kurs, który sprzedajesz online, firma działająca w oparciu o procesy automatyczne, nawet patent i prawa autorskie. To rzeczy, które budujesz, kupujesz lub rozwijasz. I to będziemy dawać ci pieniądze z czasem, bez konieczności twojej ciągłej obecności. A teraz spójrz, co się dzieje z większością ludzi. Kupują samochód, myśląc, że to majątek. Ale samochód kosztuje tylko pieniądze. I piwała, ubezpieczenie, paliwo, konserwacja – to jest zobowiązanie. Wyciąga pieniądze z twojej kieszeni. Kupują telefon komórkowy za sześć tysięcy reali, myśląc, że to inwestycja. Ale telefon komórkowy nie generuje niczego. Wartość ulega amortyzacji następnego dnia po zakupie. Ponownie, biernie. Z drugiej strony, jeśli kupisz kamerę i użyjesz jej do kręcenia filmów generujących dochód lub oferowania za jej pomocą płatnych usług, to staje się atutem. Różnica nie tkwi tylko w przedmiocie. Chodzi także o zastosowanie. Sposób, w jaki wydajesz pieniądze, decyduje o tym, czy uczynią cię one bogatym, czy pogrążą. Bogaci rozumieją to doskonale. Przyglądają się każdemu posiadanemu dolarowi i zadają sobie pytanie, jak te pieniądze mogą przynieść mi więcej pieniędzy? A potem kupują aktywa. Tymczasem większość ludzi wydaje zarobione pieniądze na rzeczy, nie przynoszą żadnego zwrotu. A potem dziwią się, dlaczego zawsze są na minusie. Nie musisz być bogaty, aby zacząć kupować aktywa. Może być mały. Możesz zacząć od zainwestowania stu reali w fundusz inwestycyjny, albo za pomocą bezpłatnych treści w internecie, które przekształcasz w infoprodukt, albo po prostu zainwestować czas w naukę umiejętności, którą możesz spieniężyć. Kluczem jest to, aby przestać myśleć tylko o zarabianiu pieniędzy i zacząć myśleć o źródła dochodu roślinnego. Aktywem jest nasiono. Dziś sadzisz, stale podlewasz, a jutro otrzymasz cień, owoce i wolność. Większość tkwi w tym z miesiąca na miesiąc, ponieważ żyje tylko z pensji. Ci, którzy budują aktywa, zaczynają żyć z dochodów. A kiedy już tak się stanie, nie pracujesz tylko dla pieniędzy. Pracujesz budować wolność. W następnym temacie pokażę Ci, jak odsetki składane mogą zwielokrotnić ten efekt i z czasem przekształcić małe kwoty w duże wyniki. Nie ma znaczenia, ile zarobisz dzisiaj. Ważne jest, gdzie zainwestujesz te pieniądze. Siła procentu składanego teraz, gdy wiesz już, czym są aktywa, czas dowiedzieć się więcej na ich temat. Jeden z najpotężniejszych aktywów, jakie istnieją. I to działa dla każdego. Odsetki składane.
Prawdopodobnie słyszałeś już ten termin. Być może uczyłeś się tego z obowiązku w szkole, ale nigdy ci tego nie pokazali, jak to wykorzystać w prawdziwym życiu. No cóż, pozwól, że ci powiem. Albert Einstein nazwał odsetki składane ósmy cud świata. Powiedział, ci, którzy rozumieją, wygrywają, ci, którzy nie rozumieją, płacą. I to jest stuprocentowa prawda. Odsetki składane to takie, które pieniądze zaczynają przynosić dochód własny. Innymi słowy, inwestujesz tysiąc reali. Po chwili masz tysiąc sto reali. W kolejnej rundzie obowiązywać będzie stopa zwrotu dziesięć procent od kwoty tysiąc sto reńskich dolarów, a nie od początkowego tysiąca. A więc wzrost gospodarczy przyspiesza. To jak kula śnieżna. Na początku rośnie powoli, ale po pewnym czasie przeradza się w lawinę. Użyjmy prostego przykładu. Wyobraź sobie, że inwestujesz dwieście reali miesięcznie, każdego miesiąca, przez dziesięć lat, przy średnim zwrocie na poziomie jeden procent miesięcznie, mniej więcej tyle, ile możesz osiągnąć dzięki dobrym inwestycjom o zmiennym dochodzie w dłuższej perspektywie. Czy wiesz, ile będziesz miał na koniec? Ponad trzydzieści osiem tysięcy reali. Z własnej kieszeni wpłaciłbyś tylko dwadzieścia cztery tysiące reali. dwieście razy dwanaście razy dziesięć równa się dwadzieścia czterem tysiącom. A resztę zapłaciłbyś dochodów pracujących dla ciebie. I to bez sprzedawania czegokolwiek, bez zakładania firmy, bez tworzenia produktu. Tylko konsekwencja plus czas plus odsetki składane. A teraz wyobraź sobie, że to będzie działać przez dwadzieścia lat. Albo trzydzieści. Wtedy zrozumiesz, dlaczego bogaci twierdzą, że czas jest najlepszym sprzymierzeńcem inwestora. Podczas gdy wiele osób wydaje pieniądze na rzeczy, które znikają w kolejnym miesiącu, takie jak ubrania, dostawa, gadżety, osoby, które rozumieją odsetki składane, zasać pieniądze, by zebrać wolność. Nie chodzi o szybkie wzbogacenie się. Chodzi o to, żeby w pewnym sensie się wzbogacić nieunikniony. Im szybciej zaczniesz, tym mniej wysiłku będziesz musiał włożyć. Bo magia dzieje się dzięki czasowi. A wiesz, co jest jeszcze bardziej szalone? Większość ludzi żyje płacąc odsetki od kart kredytowych, debetów i kredytów. To znaczy, że są po złej stronie gry. Podczas gdy jedni zarabiają pieniądze podczas snu, inni zarabiają wstawanie wcześnie rano, aby zapłacić rachunek. Szkoła nigdy ci tego nie wyjaśniła, ale teraz już wiesz i możesz wybrać, albo będziesz nadal płacić odsetki, albo zacznij, aby na nich skorzystać. Ty decydujesz. W następnym temacie pokażę ci to w praktyce. Dwoje młodych ludzi, zarabiających tyle samo, którzy podjęli różne decyzje i osiągnęli przeciwne rezultaty. Co zrobiło różnicę? Po prostu zrozum i zastosuj to, czego się właśnie nauczyłeś. Przykład rzeczywisty. Jan i Łukasz. Przejdźmy teraz od teorii do praktyki. Chcę, żebyś wiedział, Jan i Łukasz, dwoje zwyczajnych młodych ludzi. Ten sam wiek, ta sama pensja, to samo miasto, ale zupełnie inne cele podróży.
Scenariusz. Ją i Lukas mają dwadzieścia pięć lat. Właśnie ukończyli studia. Dostają pierwszą pracę, zarabiają trzy tysiące reali miesięcznie. Żaden z nich nie jest bogaty. Żaden z nich nie ma żadnej pomocy od nikogo. Ale każdy to z robinny wyburza te same pieniądze. Jan. João jest dobrym człowiekiem, pracowitym, ale robi to, co wszyscy inni. Zapłać rachunki, wydaj trochę pieniędzy w weekendy, zmieniaj telefon komórkowy co roku, czasem kupuj na raty. Nic już nie zostało. I to jest w porządku. W końcu myśli, dopóki płacę na czas, wszystko jest w porządku. Słyszał nawet o inwestowaniu, ale uważa, że jest to zajęcie dla bogatych ludzi. Mówi, że zacznie, kiedy coś zostanie. Wynik. Dziesięć lat później João nie zaoszczędził ani jednego punktu. On po prostu żyje i czeka, aż kolejna wypłata wpłynie na jego konto. A długu jest więcej niż aktywów. Łukasz. Lukas postanowił zrobić to inaczej. Gdy tylko zaczął pracować, od razu się rozstał dwieście reali miesięcznie na inwestycje. Nic z tego świata. Tylko sześć i sześć dziesiątych procent twojej pensji. Mniej niż karnet na siłownię. Trochę się uczył, inwestował w fundusze, akcje i papiery wartościowe. Uczył się, popełniał błędy, korygował je. I nigdy się nie skończyło. Wynik. Po dziesięciu latach przy średnim dochodzie miesięcznym na poziomie jeden procent jego majątek wyniósł ponad trzydzieści osiem tysięcy reali. Lukas jeszcze się nie wzbogacił, ale ma aktywa, które na niego działają. Jeśli teraz przestaniesz inwestować, pieniądze będą nadal rosły. I co najważniejsze, zrozumiał grę. A teraz powiedz mi, co zrobiło różnicę? Pensja, szczęście, I Q? Nic z tego. Taka była decyzja. Lukas zrozumiał coś prostego. Jeśli zasadzę teraz, zbiorę plony później. Podczas gdy Jan żyje teraźniejszością, Łukasz buduje przyszłość. A najlepsze jest to, że możesz być Lukasem. Ponieważ nie wymaga to bycia geniuszem ani wielkich zarobków. Wymaga to rozpoczęcia od małych rzeczy, ale z konsekwencją. Gdybyś zaczynał pięć lat temu od dwustu reali miesięcznie, dziś miałbyś już ponad piętnaście tysięcy reali. Ale czy wiesz, co jest lepsze niż rozpoczęcie wcześniej? Zacznij teraz. W następnym temacie pokażę Ci, dlaczego wiedza jest najcenniejszym zasobem ze wszystkich i jak możesz zacząć ją wykorzystywać, aby prawdziwie zmienić swoją rzeczywistość finansową. Informacja to kapitał. Do tej pory widziałeś, że gra o pieniądze nie chodzi tylko o to, żeby więcej pracować. Chodzi o myślenie inaczej, inwestowanie w aktywa i wykorzystywanie odsetek składanych na swoją korzyść. Ale jest jeden składnik, który spaja to wszystko i sprawia, że to działa – wiedza. Prawda jest prosta. Kto wie więcej, zarabia więcej. Kto rozumie zasady gry, gra lepiej. A ci, którzy nie rozumieją, stają się pionkami w czyjejś grze. Wiedza jest najpotężniejszym zasobem, jaki istnieje. Więcej niż nieruchomości, więcej niż akcje, więcej niż jakakolwiek inwestycja. Ponieważ to jedyna rzecz, której nikt nie może ci odebrać i ona mnoży wszystkie inne. Spójrz na prawdziwie bogatych ludzi. Mają obsesję uczyć się.
Zawsze czytają książki, słuchają odpowiednich nazwisk, wymieniają się pomysłami z ludźmi, którzy są do przodu, uczestniczą w mentoringu, kursach mistrzowskich, grupach. Rozumieją, że sukces finansowy nie jest kwestią szczęścia. Jest to konstrukcja oparta na decyzja plus wiedza plus wykonanie. Tymczasem wiele osób odrzuca wiedzę. Och, to nudne, to trudne, nic z tego nie rozumiem. Ale on rozumie reality T V, piłkę nożną, plotki, algorytmy TikToka. Nie mam nic przeciwko rozrywce, ale jeśli spędzasz życie rozproszony, wiesz co? Stajesz się dokładnie tym, czego chce system. Kimś, kto nie zadaje pytań, nie uczy się, tylko konsumuje. Ci, którzy nie szukają informacji, stają się cel tych, którzy z niego żyją. Chcesz prostego przykładu? Czy wiesz, że większość banków oferuje najgorszą możliwą inwestycję, a dla siebie najlepszy możliwy zysk? Liczą na twoją ignorancję, bo gdybyś wiedział, gdzie lepiej inwestować, przy mniejszych opłatach straciliby pieniądze. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jeśli chcesz zmienić swoją rzeczywistość finansową, jest szukaj informacji wysokiej jakości. I dzisiaj jest to dostępne. Nie musisz wydawać dużo pieniędzy. Istnieją książki za mniej niż pięćdziesiąt dolarów kanadyjskich, które są warte więcej niż wykształcenie wyższe. Istnieją filmy, kanały, podcasty i bezpłatne kursy, które uczą tego, czego szkoły nie miały odwagi przekazać. Czego wielu ludziom brakuje, to nie pieniądze, to decyzja. Musisz podjąć decyzję, że twoja wolność jest warta więcej niż twoja strefa komfortu. Czego warto się nauczyć o pieniądzach, to nie kaprys, to kwestia przetrwania. Co więcej, to wolność. Bo kiedy wiesz, jak działa system, przestajesz być jego ofiarą. Przestajesz przyjmować jakąkolwiek pensję. Przestajesz polegać na innych, przejmujesz stery swojego życia. W kolejnym i ostatnim temacie pokażę ci, jak ta decyzja, aby szukać tego, czego szkoła nie uczy, może być punktem zwrotnym w twoim życiu. Bo w końcu twoja wolność zaczyna się w momencie, gdy decydujesz się na edukację. Masz wybór. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratuluję. Wiesz już więcej o pieniądzach niż dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy chodzili do szkoły. I to stawia cię w obliczu czegoś potężnego. Wybór. Tak, masz wybór. I ona zaczyna teraz. Możesz to wszystko zignorować i powrócić do swoich codziennych zajęć. Ciągle czekaj na wypłatę, mając nadzieję, że coś ci zostanie pod koniec miesiąca, próbując przetrwać w systemie, który został zaprojektowany tak, abyś był w pułapce, lub możesz opanować. Możesz zdecydować, że nie chcesz już być częścią tych statystyk. Nie będzie to już zależało od rządu, szefa, szczęścia, ani kolejnej magicznej okazji. Możesz wybrać stań się bohaterem swojego życia finansowego. I nie ma znaczenia, ile zarobisz dzisiaj. Ważne jest, co zrobisz z tym, co masz. Dobrze wykorzystane pięćdziesiąt reali może stać się atutem. Za dwieście reali miesięcznie możesz zyskać wolność w ciągu dziesięciu lat. Jedna godzina dziennie poświęcona nauce tego, co ważne, może dać ci rezultaty, jakich szkoła nie dała ci przez piętnaście lat. Większość ludzi pozostanie w więzieniu, nie z braku umiejętności, gdyby nie brak decyzji, ponieważ zmiana wymaga wyjścia z autopilota. Wymaga, abyśmy przestali żyć tylko dla weekendu, tylko dla rachunku, tylko dla zajmę się tym później.
I nie musisz być geniuszem finansów, żeby to zrobić. Nie musisz rozumieć całej ekonomii, ani zostawać traderem, ani otwierać firmy jutro. Trzeba po prostu zacząć, z wyborem. Wybierz naukę, wybierz zastosuj, wybierz opcję powtórzenia. Podejmij decyzję o sadzeniu, nawet jeśli zajmie to trochę czasu. Wybierz wolność. Nie jesteś biedny, bo chcesz taki być. Jesteś biedny, ponieważ nikt nie nauczył cię, jak działają pieniądze. Ale teraz wiesz, że i to wszystko zmienia, ponieważ od dziś nie możesz już dłużej mówić, że nikt nie pokazał ci drogi. Następnie wykonaj następujące czynności. Zasubskrybuj kanał. Tutaj dowiesz się tego, czego szkoły nigdy nie miały odwagi uczyć. Udostępnij ten film komuś, kto powinien go usłyszeć. Może to być punkt zwrotny również w życiu tej osoby. I skomentuj poniżej, która część poruszyła cię najbardziej, ponieważ to nie jest tylko film, to zaproszenie, aby wydostać się z cyklu, myśleć inaczej, aby zbudować nową rzeczywistość. A pierwszy krok zaczyna się teraz, tak jak ty.